Haha, jest taka jedna rzecz, o której myślę dzień i noc. Myślę o niej na okrągło. Wiecie, co to jest? Ha, to jest, to jest, to jest!
Donat Trzech Króli.
Spróbuj sam ten królewski smak.
Donat Trzech Króli.
Jabłko, kiwi, marakuja, tak z bratem, brat, ziomal.
Donat Trzech Króli.
Zapamiętaj ten niepowtarzalny smak.
Donat Trzech Króli. Wszyscy wykrzyczmy to jeszcze raz. Kiedy byłem mały, chciałem mieć swoje donaty.
Dzisiaj jestem duży i już mam swoje donaty.
One są w całej Polsce,
To jest zwariowane, stary. Ej, czekaj, czekaj, muszę odrobić swojego taty. No co tam?
Wchodzę do Biedronki, patrzę i co? Wasze donaty!
Haha, no i jakie są?
Pyszne! Zachwyciłem się ich smakiem!
Dobra, to dawaj z nami!
Jak to leciało!
Donat Trzech Króli.
Spróbuj sam ten królewski smak.
Donat Trzech Króli.
Jabłko, kiwi, marakuja, tak z bratem, brat, ziomal.
Donat Trzech Króli.
Zapamiętaj ten niepowtarzalny smak.
Donat Trzech Króli. Wszyscy wykrzyczmy to jeszcze raz.
Doti Donuts!